Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło nazwiska kandydatów do Sejmu startujących z pierwszych miejsc list w całej Polsce. Jarosław Kaczyński został jedynką w Kielcach, premier Mateusz Morawiecki w Katowicach. Listę okręgu numer dwadzieścia jeden w Opolu otwiera poseł Paweł Kukiz. Minister sportu i turystyki Kamil Bortniczuk startuje z okręgu wyborczego numer szesnaście w Płocku.
Pozwólcie Państwo, że te decyzje personalne tutaj w tej chwili Państwu przedstawię, korzystając z listy. Lista numer dwadzieścia jeden, Opole, pan poseł Paweł Kukiz.
Przede wszystkim to cieszę się, że mam możliwość kontynuować to, te swoje dążenia do wprowadzenia Polski na ustrojowo na drogę państwa no, w pełni demokratycznego, że zostały przyjęte przez prezesa Kaczyńskiego i Zjednoczoną Prawicę postulaty takie jak zmiana ordynacji wyborczej na model mieszany, no i parę innych jeszcze postulatów, o których nie chcę mówić teraz w szczegółach, powiem o tym na konwencji wrześniowej, konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy.
Listy i w najbliższych dniach, w najbliższy weekend będą prezentowane w poszczególnych okręgach, łącznie z naszymi kandydatami. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję zwyciężymy. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu, dziękuję za obecność. Jest energia, jest siła w Prawie i
Może mi pan wierzyć czy nie, ale ani słowem nigdy nie rozmawiałem o miejscu dla mnie. Nie było to jakimś, jakimś warunkiem rozmów. Warunkiem zawsze porozumienia z Prawem i Sprawiedliwością i z innymi podmiotami. To jest akceptacja tych postulatów, które niezmiennie niosę od ćwierć wieku już prawie.
Tyle mogę Państwu w tej chwili powiedzieć. Jeżeli